Przeładunki, te załadunki, stare raszple, tośmy powinni mieć pod tysiąc pięćset na godzinę, a nie czterysta złotych.
Kurwa, stój, gdzie on jedzie? Ja pierdzielę. Tam go dorwę.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter.
Częściej się widujemy na zachodzie niż w Polsce. <laughs> Tylko raz do roku na Wigilii. <laughs>
A jak? Nie no, na siłowni to wiesz.
A.
Tak.
To jo.
Zajechałem, stoję pod dyspozytorem, a gościu mówi, nie, chuj, nie, dobra.
Tu też jest miejsce, patrz, tylko busiarz się wjebał. On powinien stać gdzie indziej. E, kumpel ma ten, tutaj Bartek. E, Bartek ma problem tutaj e, z lawetą, z oświetleniem. Patrzcie, co się dzieje, nie? Zaraz, poczekaj, tylko mu puszczę, co ma zrobić. Słuchaj, weź naciśnij stop teraz. Stop. Zobacz, co się stanie.
A weź wyprzedź mnie kawałek i zobacz, czy tam kable mam kurwa dobrze podpięte do przyczepy. Się tam po ziemi albo coś?
Ty, wyglądało, że jest okej, wszystko jest we wtyczkach. Weź, weź ten stop naciśnij, zobaczymy jeszcze raz.
Kurwa mać, to trzeba będzie światła widzę naprawić jeszcze. Chuj, no na pauzie będziemy mieli zajęcie, kurwa. <laughs> Szukanie błędu.
Ja tam chuj, ja tam mam pauzę od, od odpoczynku dla kierowcy. A nie, kierowca na pauzie musi odpoczywać.
Kurwa, gdzieś zwarcie mam. Bo bezpieczniki mi wypierdala.
No. Ty masz rozjebane światło, a ja idę robić oponę. Koła raczej, kurwa. Dziewiętnastka. Musi być siedemnastka. No, jest gitara. No, wszędzie izolacja, najebane. <laughs> I, I zwarcie idzie wtedy, jo, jo.
Jak to ma działać?
Bo był, jest pakiet premium jak jeszcze? Mini.
Mini. Za trzysta. Kurwa nie no.
O kurwa, to ostro rozjebana ta opona jest. Cała, nie? Tak, w ogóle krzywa. Zjechana. Zjechana jak chuj. Damy ją na środek. To będzie mniejszy opór. Może wytrzyma. Do Polski. Tu jest najlepsza akcja. Zapasówkę mam <laughs> zaspawaną. Można tak powiedzieć, że zaspawana, bo tu kiedyś była nakrętka, ale tak zardzewiała, że nie szło odkręcić. I była traktowana młotkiem, boszem i chyba siekierą nawet.
Kurwa, jak to jest, to robi, nie?
Tutaj prace postępują.
Normalnie mam te. A, a i tak e, nie ma ten. Z tyłu nie ma nic, kurwa, w manie. Stopy są tylko i kierunki. I jeszcze tego pana nie ma więcej. A ja bezpiecznika, bo wciągnąłem bezpieczniki, włączyłem, wyjebało. No i poruszałem tutaj trochę tymi kabelkami tego, rozjebałem tą taśmę. No to niby wszystko wygląda ok. No ale kurwa bezpiecznika nie wypierdala, a świateł nie ma nic.
No to było w pakiecie premium, jak chuj zrobione.
O teraz, drodzy państwo, dopierdolimy pieprz. Pięć jajek, pięć cebuli, pięć łyżek soli.
Trzy malutki. Dobra, dobra robota.
Wszystko za
Dobra, trzeba, trzeba, że tak powiem, yy, tutaj teraz zrobić ruryczki, żeby tam jakoś przeszła.
Ciekawe. <laughs> Ciekawe, czy cię widać. Te moje auta to tak z ręki do ręki, z ręki do ręki. Bonanza trwa. Bo teraz je przejmuje Bartek i jedzie z nimi do Quimper. A ja już na załadunek będę leciał.
Pliki, pliki, pliki odliczenia, mam odciski. Rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, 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 pęka gumka, to nie Durex. Recepturka owinięta wokół stosu stówek.
Nie?
Many, many.
Rozstajemy się. Bartek idzie do Quimper.
Ciężka praca.
No właśnie. A ja jadę po opryskiwacze. Zostańcie z nami do następnego odcinka.
I pozdrowionka.
<laughs> Kurwa. Bogu mnie zostawił. Kurwa. <laughs> Jak ja mam samemu jechać?